Cześć widzowie, dzisiaj pokażę wam top 10 śmiesznych ludzi. Na miejscu 10 znajduje się rudy człowiek, którego możecie już znać. Miejsce dziewiąte, pani Krystynka. Oczywiście nazwy robię sam. Niektóre już istnieją, niektóre nie. Niektórzy już mają takie nazwy. Numer ósmy, Błażej. Numer siódmy, nie wiem w sumie, jak go nazwać. Suzy z Gumballa oglądaliście, to wiecie. Numer szósty, Pan Kleks. Zresztą on tak nie wygląda. Numer piąty, Baba ze wsi. Numer czwarty, Pan Jajo w lodówce. Topowa trójka. Gdzie idziesz? Ja. A na dziewczyny? Mama. Więc wiecie już, że jest to Ewelinka. Miejsce drugie jest bardzo niefajne, ale... Znaczy, inaczej. Ja się z tym zgadzam, co napisałem. Miejsce pierwsze zajmuje kumpel z ulicy. To jest ten dresiarz, to jest Grzesiu. I wyróżnienia dla osób, które niestety nie dostały się do tej listy, znaczy do topowej dziesiątki, ale były bardzo blisko. Janek. Nowy superbohater, Człowiek Dynia. Martynka. No tutaj nie wiem właściwie, jak ją nazwać. W komentarzach napiszecie, jak ją nazwać i tyle. I tak oto prezentuje się Gilbert. Nie wiem, nie wyszło mi ta minka. Zdecydowanie.